Witajcie, wit- witajcie, kochani moi, lubi subskrybenci, kochani moi, moi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was, kochani moi, tutaj ja jestem u siebie w pracy. Mm, Kochani moi, za takim niedużym stoliczkiem przed chwilką Wiktoria, kochani moi, gorące jeszcze nam e, pierogi. Bardzo pikantnie, smacznie. Pysznie pierożki, kochani moi. Gotowała i przyniosła. My lubimy podsmażanie, ona podsmażyła. Taka, kochani moje, porcja jeszcze i ojca. Nie wiem, ile on. Ja mówiła, że osiem to mi już będzie wystarczająco. Ojejku, nie mogę jedną ręką. Jemu bardziej takie podsmażanie pierożki. Lubię bardziej podsmażanie. Nie wiem, czy ona nagrywała filmik dla swoich widzów. Ona zrobiła. Bo ja jej mówiła nagrać. Mm, kochani moi, superowie. Nawet nie zdaję sobie sprawy, Bartuś, jakich wspaniałych dzieci ma. Superowych. Wiktoria jest super. Ta i Kuba też. Ale kochani moi, Wiktoria, jak to dziewczynka, i posprząta, i pozmywa, i ugotuje. Bardzo smacznie gotuje. Nie gorzej ode mnie. Mmm, jakie smaczne. Mmm. Mmm. Bardzo smaczne. Kochani moi, piszcie proszę, czy wy lubicie pierogi, jakie, z czym, jakim nadzieniem, czy lubicie pierogi na słodko, czy z mięsem. Piszcie komentarze. Piszcie, proszę was, czy wam pomagają wasze dzieci. Może ktoś już wnuki ma, czy wnuki pomagają. Czy tylko dziewczynka, czy może i chłopacy. Piszcie, lubię. Subskrybujcie moje trzy kanały. Jeśli ja was witam na mukbanku, Mukbang Mariya Uszij. Dawno nie nagrywałam.
Kto pewnie jeszcze świętuje. Dzisiaj, kochani, dzień zaduszki, zaduszny, zaduszek. Duszny. No my już pracujemy. Jeszcze na miesiąc i będzie praca, dalej zobaczymy, gdzie nas jadą do jakiej pracy, gdzie my będziemy, czy będziemy w ogóle mieli pracę. Trzeba będzie jeszcze znowu czekać. Nie wiem, nic nie wiem. Mam nadzieję dobrą na, na to, że będziemy mieli pracę. Klucz dała Wiktorii, bo Wiktor prosił, żeby my jej dali klucz. Przekazał przez nią, bo on idzie na spacer. Z rana był na zakupkach, wykąpał się, teraz idzie na spacer. A ja zaraz szybciutko zjem pierożkę. Ja już najedzona. Nie wiem, ile ona tu złożyła, osiem czy więcej, czy mniej, ale ja już najedzona. Bardzo pikantnie. Ja też lubię, kochani moje. Mm, jak rękami jem, bo widelcem nie mam, tylko łyżku тут mam. Kolega mają po pracy widelec, ale nie chcę brać. Rękami najsmaczniej. W domu się śmietanka jest. Ale my jej nie powiedzieli, to ona nie przyniosła. Zaraz szybko ja zjem i będzie Bartek wszedł jeść. Nasz kolega, kierownik już monitoringu, pójdzie na jego miejsce i on też sobie zje. Bo teraz on tutaj przy wejściu stoi na moim miejscu. Kochani moje. Mm. Mm. Chyba dzisiaj do osiemnastej pracujemy. Jeszcze, nie wiem, dwie i pół godzinki, czy dwie. A, dwie i pół, i pół. Jeszcze droga. Kochani, kochani moi, wam życzę wszystkiego najlepszego. Miłego tygodnia, miłej pracy, miłego dzisiejszego dnia i kolejnych. Sukcesów, kochani moi, wam zawodowych, życiowych, jakie sobie sami życzycie. Co wam najbardziej, czego wam najbardziej się chce, niech wam się spełniają wasze marzenia. Najskrytsze.
Dużo, dużo lat życia wam i dużo, dużo zdrówka, mocnego zdrówka wam życzę. W dzisiejszy czas to każdemu potrzebny wyłącznie zdrówko. Będzie zdrówko, to wszystko, reszta, jak to się mówi, dopisze się, wszystko będzie. Tylko by było zdrowie. Dziękuję za uwagę, kochani moje. Ja już trochę nos zatkany melem od rana. Jeszcze tam na, na zimnim, bo dzisiaj się zwalniał na dwie, trzy godzinki Bartuś z rana, bo szedł, przepraszam, o dziesiątej załatwić swoje sprawy na mieście. No i wrócił i ja później e, u mnie przy wejściu też znosili szafki, drzwi pootwierali na wsi, jeszcze zimniej było jak tam z tyłu. Także nie wiem, czy nie będę przeziębiona już, bo już nosem ciągnę, nos zatkany, u mnie ci zatoki, kochani moje, to zawsze nosa mam zatkane, jak tylko przeziębienie jakieś nawet malutkie. Całuski, kochani, dla wszystkich i dla każdego. Z wami była Mariya Uszij na swoim kanale Mukbang Mariya Uszij. Do zobaczenia, kochani moi. Buźka, pa.